Dariusz Żychliński, Valores Veri. Depozyty w Szwajcarii prowadzone tylko i wyłącznie w fizycznym złocie. Niech nastanie czas starożytnych Greków, kiedy to za jedną uncję złota można było uszyć tunikę, czyli odpowiednik dzisiejszego garnituru. sto lat temu za jedną uncję złota, czyli za dwadzieścia dolarów amerykańskich, można było uszyć garnitur w Londynie bądź w Paryżu. Dzisiaj za jedną uncję złota, czyli za około pięć tysięcy złotych, nadal można uszyć garnitur u krawca. Czasy się zmieniają, władza się zmienia, polityka się zmienia, prezydenci się zmieniają, ale wartość złota pozostaje. Hasło, które powinno dać do myślenia wielu: z wiekiem spada zapotrzebowanie na ryzyko, a rośnie popyt na święty spokój. Chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób można otworzyć depozyt w Szwajcarii łatwo, szybko i przede wszystkim bezpiecznie? Zapraszam do kontaktu. Dariusz Żychliński, Valores Veri.